Dzień dobry. Witamy w Czempiniu, na terenie stacji badawczej Polskiego Związku Łowieckiego, gdzie od ponad 60 lat badamy zwierzęta, opiekujemy się nimi i hodujemy. A co robimy jeszcze, dowiecie się za chwilę.
No tak, boi się. Spokojnie. Spokojnie. Ośrodek Rehabilitacji Dzikich Zwierząt to jeden z przykładów działalności myśliwych na rzecz czynnej ochrony przyrody. Ośrodek działający przy stacji już 40 lat, utrzymywany przez Polski Związek Łowiecki. Przez wiele lat specjalizowaliśmy się głównie w ptakach drapieżnych. Nasze doświadczenie sokolnicze, wiedza, umiejętności pozwalają cały czas szczególnie tymi ptakami się zajmować. Potrafimy je utrzymać w zdrowiu psychicznym i fizycznym na krótszy lub dłuższy czas, w zależności ile tego wymagają. No i tak jest do dzisiaj, chociaż obecnie przyjmujemy wszelkie zwierzęta gatunków chronionych, ssaki, również jeże. W tej chwili mamy kuny od kilku dni, również do odchowania, młodą sarenkę od wczoraj, także zwierzęta różne. Natomiast sezon właśnie maj, czerwiec to w przyrodzie narodziny. Lęgną się ptaki, rodzą się ssaki różne. Przybywa młodych, które no, różnie sobie radzą później, dorastając w życiu. No i w tym okresie właśnie najwięcej trafia tutaj do nas młodych i ptaków, i ssaków, które wymagają jakiejś opieki. Stacja jest jedynym miejscem na pewno w Polsce, gdzie w tej samej chwili można usłyszeć tokowe głosy bielików, orłów przednich czy sokołów wędrownych, bo oprócz rehabilitacji prowadzimy tutaj również hodowlę tych rzadszych gatunków jak sokół wędrowny czy orzeł przedni. Natomiast w rehabilitacji niedawno oddaliśmy do wypuszczenia po kilkutygodniowych kuracjach dwa bieliki, które zostały wypuszczone w miejscu znalezienia. Ostatni właśnie na terenie Nadleśnictwa Gniezno, gdzie założono mu nadajnik po to, żeby kontrolować, jak będzie sobie radził dalej w życiu. On po tym półtora miesiąca pobytu w wolierze niezbyt może sprawnie jeszcze poleciał, no ale to jest normalne po takim czasie w niedużej wolierze z konieczności. Ale już na dzień dzisiejszy wiemy, że radzi sobie nieźle, lata, powrócił do dzikiej przyrody, także sukces. Niestety dość sporo ptaków musi pozostać dalej w wolierach, u nas czy w innych placówkach, po jakichś poważniejszych kontuzjach, złamaniach, skrzydeł zwłaszcza.
No i tak na przykład tutaj za nami para bielików, która pozostaje tutaj u nas już 20 lat prawie. No i którym trzeba zapewnić no, jedzenie i miejsce. I to też również no, w miarę możliwości staramy się robić.
Szczególnym rodzajem działalności prowadzonej w czempińskiej stacji jest edukacja. Do tego celu służy ścieżka edukacyjna pod nazwą Zwierzęta naszych pól, lasów i przestworzy. W kilkudziesięciu wolierach na terenie stacji przebywają gatunki, które w przyrodzie funkcjonują wokół nas. W większości są to pacjenci naszego ośrodka rehabilitacji bądź zwierzęta, które z powodu przebytych wcześniej urazów i kontuzji nie mogą wrócić na stałe do przyrody. Tak jak ten żuraw, który jest z nami od około 10 lat.
Dobrze. Ludziom, którzy właśnie w tej takiej rozkręconej, emocjonalnej, niestety często bezmyślnej miłości do zwierząt, ludzie ci często nieświadomie krzywdzą zwierzęta, zwyczajnie zabierając z lasu zupełnie zdrowe, młode osobniki. Teraz właśnie to okres młodych saren. Jest normalne, że koźlak w młodym wieku do kilku tygodni pozostaje sam. Nie widać matki w pobliżu, co wcale nie znaczy, że on jest bez opieki porzucony. Natomiast potem w praktyce mamy tutaj kłopot na kilka miesięcy, z tego względu, że są to zwierzęta dzikie, które po trafieniu w ręce pod opiekę człowieka są po pierwsze w dużym stresie. W strachu próbują cały czas wyrwać się, uciec, o ile są na tyle sprawne. Nie chcą jeść. Dopiero to, co trwa to czasami kilka dni, zwłaszcza w przypadku ptaków drapieżnych. Przez kilka dni nawet potrafią nie przyjmować jedzenia, trzeba je karmić na siłę. Jakiekolwiek podanie leku czy zrobienie jakiegoś zabiegu wiąże się z każdorazowym łapaniem go, walką z nim w zasadzie, do czego trzeba mieć trochę sprawności i doświadczenia, zwłaszcza w przypadku tak dużych ptaków jak bieliki. No to tym bardziej obowiązuje zasada najważniejsza przy łapaniu, żeby nie dać się złapać jemu, bo wtedy jest kłopot dość duży i długo odczuwalny.
W związku z tym to, co mówimy i podkreślam, w przypadku dzikich zwierząt nasza miłość i moja empatia nie jest im do niczego potrzebna. One wymagają szybkiej, jak najszybszej kuracji, powiedzmy powrotu do przywrócenia sprawności i do wypuszczenia na wolność. Podobnie takim zwierzakom nie nadajemy imion, jak to jest modne dzisiaj, bo dla zwierząt jest to naprawdę <laughs> zupełnie obojętne. Oczywiście medialnie wygląda to lepiej, bo jak jest zwierzak bez imienia, no to jest tylko zwierzakiem, a jeżeli jest to jakiś Kubuś czy Ola, no to już jest co innego. No i tak to się dzieje. Natomiast my, tak jak cały czas podkreślamy, zajmujemy się tutaj konkretnie zwierzętami wszelakimi na tyle, na ile jesteśmy w stanie im pomóc. No, pijemy. Pijemy maluchy. Tak, mleczko pierwsze danie.